Święta. Jeden z najlepszych okresów w roku. Pamiętam, że kiedyś za każdym razem, gdy przychodziła przerwa świąteczna, jeszcze bardziej czekałem na to, żeby po pierwsze dostać masę prezentów, a po drugie mieć dużo więcej czasu na granie. I za każdym razem, gdy zaczynała się ta przerwa, wracałem do domu, rzucałem plecak na podłogę, siadałem przed komputer i wstawałem sprzed niego tylko wtedy, kiedy musiałem coś zjeść, kiedy musiałem iść do kościoła, albo kiedy trzeba było rozpakowywać prezent. I zdaję sobie sprawę, że wiele osób też tak robi. Zdaję sobie sprawę, że wiele osób za każdym razem, gdy ma jakikolwiek wolny czas, myślą, że nie mają po prostu co robić. Myślą, że jedynym ich zajęciem jest tak naprawdę dać pochłonąć się tym mrocznym algorytmom, dać zarobić tym nerdom na odbieraniu sobie szansy na swoją wymarzoną przyszłość. I szczerze, żałosne jest to, że jesteśmy na tej planecie średnio 80 lat, że mamy dosłownie kilka dni wolnego, gdy jesteśmy jeszcze w szkole. I zamiast wykorzystać je, żeby ustawić się dobrze na przyszłość, wykorzystujemy je, żeby nasza obecna wersja miała jak najlepiej. I wiem o tym, że każdy Jeremi już odkliknął ten film. Każdy Jeremi stwierdził, co on wygaduje, jakim prawem on w ogóle mówi, co ja mam robić. Ale wiem też o tym, że każdy, kto jeszcze to ogląda, ma dość życia w taki sposób. Ma dość ciągłego wpadania w tą pułapkę szybkiej dopaminy i chce dowiedzieć się, w jaki sposób może wyprzedzić wszystkich te święta. I dobrze się składa, bo w tym filmie przedstawię Ci plan, dzięki któremu stanie się to rzeczywistością. Cały ten plan podzielimy na 4 sekcje. Mindset, cele, działania i produktywność. Jeśli uda Ci się go zastosować, wracając do szkoły, będziesz zupełnie inną osobą. I tutaj pierwszą sprawą będzie fakt, żebyśmy zaczęli podejmować takie decyzje, które być może tu i teraz nie dadzą nam wiele przyjemności, które być może tu i teraz nie wydają się zbyt atrakcyjne, ale są najlepsze dla nas za 5-10 lat. Jestem w stanie się założyć, że gdybym zapytał Cię teraz, czy żałujesz, że nie zacząłeś robić tego, co obecnie robisz 5 lat wcześniej, oczywiście nie chodzi mi tu o granie czy siedzenie na TikToku, a bardziej chodzenie na siłownię, pracowanie nad swoim biznesem i po prostu bycie bardziej produktywnym, wejście w świat samorozwoju, jestem pewny, że mega chciałbyś zacząć to 5 lat wcześniej niż zacząłeś. A nie stało się tak dlatego, ponieważ my z przeszłości nie podejmowaliśmy decyzji, które byłyby najlepsze dla nas długoterminowo. Nie podejmowaliśmy decyzji, które nie były egoistyczne, ponieważ jeżeli podejmujemy decyzje, dzięki którym tu i teraz możemy czuć się dobrze, ale w przyszłości będziemy czuć się gorzej, to są one po prostu egoistyczne. Czas jest ograniczony, więc nie popełniaj moich błędów i nie mów sobie, że przerwa świąteczna dopiero się zaczęła, więc teraz sobie trochę pograsz, a później będziesz produktywny. Teraz sobie tylko troszkę odpoczniesz i za 2-3 dni weźmiesz się do roboty. Ja za każdym razem wpadałem w tą pułapkę. Mówiłem sobie, że okej, wrócę do domu, siądę przed ten komputer, pogram sobie trochę i za 2-3 dni wezmę się za naukę do sprawdzianów, które będą po tej przerwie. I zgadnij, w jaki sposób się to kończyło. Za każdym razem taki sam Czyli, że przesiedziałem przed kompem całe święta. Więc nie zaczynaj od jutra, nie zaczynaj od zaraz, zacznij od teraz, ponieważ najlepszym czasem na podjęcie decyzji, że chce się dążyć do bycia najlepszą wersją samego siebie, jest właśnie tu i teraz. Pomyśl o tym, co twoi koledzy robią tą przerwę świąteczną. Czy siedzą sobie na swoim telefoniku i grają w Clash Royale, Clash of Clans, siedzą sobie na komputerku i grają w Ligę, CSK, Valoranta, pijąc sobie kakałko przez rurkę. Pomyśl sobie, co robią i rób zupełnie na odwrót. Bo tak jak mówiłem już wiele razy, jeśli będziemy robić to, co 99% osób, skończymy dokładnie tak, jak 99% osób. Nie ma od tego odstępstwa. I taką jedną rzeczą, którą możesz zastosować już dziś, żeby jutrzejszy dzień był lepszy, jest postanowienie, że będziesz chodził spać codziennie o tej samej godzinie przez całą tą przerwę świąteczną. Bo ja gdy byłem młodszy, uważałem, że super sprawą jest siedzieć po nocach, jest wykorzystać ten wolny czas jak najbardziej. Każdą godzinę, każdą minutę, każdą sekundę musiałem wykorzystać na wbicie rangi w mojej ulubionej grze. I czy to po tych 7 latach spędzania czasu w ten sposób coś mi dało? Bardzo niewiele. A jednak za każdym razem, gdy miałem jakikolwiek wolny czas, zawalałem swój sen. Za każdym razem mówiłem sobie, że to ostatnia gra, że pogram jeszcze tylko godzinkę i 23 idę spać, potem 24, pierwsza, druga i na końcu byłem tak zmęczony, że po prostu już musiałem się położyć. I często zasypiałem z telefonem w ręku. A później rano budziłem się, telefon leżał obok mnie, ja w okularach, nie wiem co się dzieje, kompletnie niewyspany. Jest godzina 11, 12, wszyscy już od 4 godzin są na nogach. Jakiś chłopak, który w tym momencie miał te same cele i marzenia co ja, już od 4, może 5 godzin pracował na swoją wymarzoną przyszłość. A ja leżałem w okularach, cały wygnieciony, a czas jakiego potrzebowałem, żeby dojść w ogóle do siebie i żeby w sumie znowu usiąść do komputera, no to były tak z 2-3 godzinki. Więc ustal sobie godzinę, taką realną godzinę. Na przykład dla mnie będzie to godzina 22, o której codziennie będziesz chodził spać. I trzymaj się jej. Żeby sobie to ułatwić, możesz ustalić sobie również godzinę, o której będziesz odkładał telefon, ponieważ jeśli dasz radę odłożyć swój telefon wcześniej, to wcześniej pójdziesz spać. I ostatnią tak naprawdę rzeczą, jeśli chodzi o twoje podejście, to pamiętaj o tym, że rodzina jest ważna, żebyś spędził z nią jak najwięcej czasu, ale resztę tego czasu, który ci zostanie, poświęć na rozwój, na punkt numer 2, czyli dążenie do swoich celów. Gdy już zastosujesz ten mindset, który ci podałem, weź kartkę i wypisz sobie, co chciałbyś osiągnąć w tą przerwę świąteczną. Bo jeśli zrobisz wszystko, co do tej pory ci powiedziałem, ale nie masz w tym żadnego celu, to uwierz mi, że w pewnym momencie polegniesz. Człowiek bez celu jest jak człowiek wsiadający do taksówki i zapytany o to, gdzie chce jechać, odpowiada, że nie wie. Jak myślisz, w jaki sposób zachowa się wtedy taksówkarz? Będzie kręcił w kółko, bo tak naprawdę bez żadnych współrzędnych nie jest w stanie nigdzie dojechać. I tak samo jest w życiu. Jeśli nie masz celu, jeśli nie wiesz, dokąd zmierzasz, to powiedz mi, w jaki sposób chcesz tam dojść. Bo jesteśmy w stanie osiągnąć sukces, jesteśmy w stanie dojść do swojej wymarzonej przyszłości, ale najpierw musimy określić, w jaki sposób ona wygląda oraz co musimy zrobić, żeby do niej dojść. I ta przerwa świąteczna jest idealnym czasem na to, żeby zacząć wyznaczyć sobie cele. Powiem Ci na moim przykładzie, że moimi celami jest wrzucić 3-4 mega dobre filmy, codziennie trenować minimum przez 30 minut, a jeśli się nie uda, to godzinę następnego dnia, naprawić swój grafik snu, bo ostatnio mam taki czas, że pracuję po prostu zbyt długo, pomóc tylu osobom, ile mogę w moim nowym programie, w którym pomagam wygrać z uzależnieniami. Jeśli chcesz się do niego zapisać, to link w opisie. Sprawić, by każdy w rodzinie był szczęśliwy podczas świąt i czytać daną ilość czasu. Więc wyznacz sobie mierzalne cele w taki sposób, żebyś mógł je codziennie monitorować, ale też wyznacz sobie na nie deadline. Jest takie prawo, prawo Parkinsona, które mówi, że jeżeli masz na coś wyznaczony deadline, to praktycznie nie jesteś w stanie tego nie osiągnąć. Powiedzmy, ja dzisiaj wstając rano i mówiąc sobie, że chcę ponagrywać filmy, ustaliłem sobie, że do godziny 10 wszystkie filmy muszą być nagrane. Jest obecnie 9:04, miałem w planach nagrać dwa filmy, teraz jest pierwszy, zaraz zacznę nagrywać drugi i tak naprawdę nie ma opcji, żebym tego nie osiągnął, bo wyznaczyłem sobie deadline. Tak samo jest z czymkolwiek robisz, czy z czytaniem książki, czy z uczeniem się na jakiś sprawdzian, czy z treningiem. Możesz powiedzieć sobie, że do godziny 12 danego dnia musisz potrenować przynajmniej 30 minut. Do godziny 20 danego dnia musisz nauczyć się danej części materiału. Możesz tutaj zastosować technikę krojenia, czyli dzielenia danego celu na mniejsze kawałki. Na przykład ja, postanawiając sobie, że chcę wrzucić 3-4 mega dobre filmy, nie skupiam się od razu na tym, żeby zrobić je 4 naraz, tylko skupiam się na jednym, później drugim, później trzecim, później czwartym. Każdy z nich mogę podzielić na zrobienie miniaturki, montaż i nagranie. I każdą z tych czynności również mogę sobie podzielić na mniejsze części. Dzięki temu każdej z nich mogę przypisać deadline, a dzięki temu prawo Parkinsona działa i nie pozwala mi nie wykonać tego celu. Więc zapauzuj teraz ten film, weź sobie kartkę i napisz: chcę czytać przez 3 godziny te święta. Chcę trenować przynajmniej 5 dni. A później weź sobie kalendarz i zapisz, w jakie dni będziesz trenował, ile czasu dziennie będziesz czytał. Jeśli ci się nie uda, to jakie będzie zadośćuczynienie. Tak samo jak ja. Napisałem sobie minimum 30 minut treningu codziennie, a jeśli się nie uda, to minimum godzina następnego dnia. I właśnie w taki sposób, wyznaczając sobie cele, ale również mówiąc sobie o działaniach, jakie musisz robić, żeby je wykonać, wejdziesz na wyższy poziom samorozwoju. Każdego dnia siadaj wieczorem i wyznacz sobie dwa główne cele na kolejny dzień. Ja odkąd zacząłem stosować tą technikę, po pierwsze czuję się dużo lepiej, ponieważ czuję, że naprawdę idę do przodu, że naprawdę codziennie osiągam jakieś cele, a po drugie jestem dużo bardziej produktywny, ponieważ nie mam tych celów 1000, tylko 2 i tylko na nich muszę się skupić. Jeśli potrzebujesz jeszcze więcej pomocy w wyznaczaniu sobie celów, bo wiem, że wiele młodych osób ma z tym problem, to tutaj zostawiam Ci film, jak wyznaczać i osiągać swoje cele, więc obejrzyj go zaraz po tym. Trzecią częścią naszego planu będzie działanie. Bo teraz masz już dobry mindset, masz już wyznaczone cele, albo przynajmniej wiesz, że po tym filmie musisz obejrzeć film o wyznaczaniu celów, ale teraz musisz wyznaczyć działanie, jakie potrzebujesz zrobić, żeby te cele osiągnąć. Jeśli masz taką możliwość, to wyznacz sobie godzinę, w jakiej codziennie będziesz wykonywał to działanie. Na przykład u mnie jest to pół godziny treningu od 13:30 do 14:00.
Czemu akurat w taki sposób? Ponieważ dzięki temu będziesz w stanie wytworzyć sobie nawyk i dzięki temu będzie ci dużo łatwiej robić to z każdym kolejnym dniem. I pamiętaj, że jeśli w jakimś dniu nie uda ci się czegoś zrobić, to unikaj pułapki, w jaką wpada większość osób, czyli mindsetu gumki recepturki. Wyobraź sobie, że mam tu gumkę recepturkę. Naciągam ją jak tylko mogę i nieważne jak mocno jestem w stanie ją naciągnąć, za każdym razem, gdy ją puszczę, ona wraca do punktu startowego. I wiele osób myśli, że właśnie w taki sposób wygląda progres. Że jeśli trenowali już 3 dni pod rząd, a zaplanowali sobie, że będą trenować 7 dni pod rząd i czwartego dnia im się nie uda, to wszystko się zeruje. Jeśli byli na nofapie już 2 tygodnie, ale w końcu nie wytrzymali i spucowali torpedę, bo nie doszli do dnia 90 i nie zaczęli lewitować. W taki sposób to nie wygląda, stary. Bo jeśli przez te święta dasz radę, powiedzmy, czytać przez 4 godziny, a przez resztę roku, całą resztę roku czytałeś łącznie 4 godziny, to zobacz, jak ogromny progres już poczyniłeś. I nawet jeśli danego dnia ustaliłeś sobie, dobra, czytam te pół godziny i nie uda ci się czytać, chociaż w poprzednich 3-4 dniach udawało ci się to robić, to twój progres się nie zeruje. Wracasz tylko lekko, spadasz tylko lekko w dół, ale później już jedyna słuszna droga prowadzi na szczyt. I tak jak już mówiłem, tak samo jest osobą, która liczy dni na nofapie. Jeśli to robisz, to po pierwsze wiedz, że jest to beznadziejna strategia, ponieważ w życiu osiągamy to, na czym się najbardziej skupiamy. Więc jeśli skupiasz się tylko na tym, żeby nie pucować torpedy, a nie na tym, że pewnie jesteś uzależniony od pornosów, to w końcu sobie zwalisz. A po drugie, jeśli wytrzymałeś już 8-9 dni, a wcześniej udawało ci się tylko 1 czy 2, to zobacz, jaki to już jest progres. Więc okej, mamy już dobre podejście, mamy już cele, wiemy jak działać i już w tym momencie masz niesamowitą przewagę nad wszystkimi twoimi rówieśnikami. A to nie wszystko, bo czas na najważniejszą część, czyli produktywność. Jeśli zastosujesz wszystko, co do tej pory powiedziałem ci w tym filmie, ale nie będziesz produktywny, czyli będziesz prokrastynował albo po prostu robił dane czynności więcej czasu niż one na to potrzebują, ponieważ cały czas będziesz się rozpraszał, cały czas tylko będziesz sięgał po telefon i sprawdzał, czy ktoś do ciebie nie napisał. Tak jak ja w przeszłości, to dużo ciężej będzie ci wyprzedzić tych wszystkich Jeremich. Dlatego po pierwsze zrozum koncept tak zwanych brain pointów i że za każdym razem, kiedy się budzisz, masz ich ograniczoną ilość. Oraz że za każdym razem, kiedy podejmujesz jakąkolwiek decyzję, czy będzie to decyzja o to, w co się ubrać, czy będzie to decyzja o to, co w danym dniu zjeść, to nie jesteś w stanie już tego cofnąć. Twoje brain pointy się zmniejszyły. Autor książki Deep Work podaje w niej mega fajną analogię, w jaki sposób funkcjonuje nasze skupienie. Mamy szklanki i mleko. Mleko to nasza uwaga, a szklanki to każda czynność, której ją poświęcamy. Na początku dnia całe to mleko jest w jednej szklance, ale później wstajemy i pytamy się, ok, ubrać tą bluzkę czy tą? Więc to całe mleko, czyli naszą uwagę, przelewamy teraz do innej szklanki, ale w tej szklance zawsze zostaje trochę na ściankach i nie jesteśmy w stanie się tego pozbyć. I jeśli w ciągu dnia przelewamy to mleko tysiące razy, to w pewnym momencie one się kończy. W pewnym momencie jest na stole 1000 szklanek i każda z nich ma troszkę mleka na ściance, a w ostatniej jest już dosłownie kapka. I tak samo jest z naszą uwagą. Jeśli w danym dniu damy już czemuś naszą uwagę, czyli na przykład tak jak ja w przeszłości, wstaniesz, weźmiesz do ręki telefon, wejdziesz na Instagrama i na profil jednego influencera. O, dobra, on robi to. Drugiego influencera. Ciekawe, no. Wyłączysz Instagrama i wejdziesz na Discorda. O kurde, ta osoba do mnie napisała, ta osoba do mnie napisała. Dobra, wchodzę na Messengera. Zobacz, ile razy w ten sposób przelewałem mleko z jednej do drugiej szklanki. Ile brain pointów już straciłem. Dlatego właśnie większość osób nigdy nie osiąga swoich celów. Dlatego właśnie nawet jeśli zastosowałbyś już wszystko, co w tym filmie Ci podałem, ale nie zrozumiałbyś tego konceptu, to dużo ciężej byłoby Ci to wszystko wykonać. A jak możesz wykorzystać tą wiedzę? Za każdym razem, tak jak mówiłem, wieczorem usiądź i zapisz sobie dwa cele na kolejny dzień i wykonaj je jako pierwsze. Wtedy będziesz miał najwięcej brain pointów, twoja szklanka mleka będzie najbardziej pełna, a co za tym idzie, wykonasz je dużo lepiej niż każde kolejne zadanie w twoim dniu. I jak możesz sobie to ułatwić? Ogarnij sobie najlepszą aplikację na twój telefon, jaka w ogóle istnieje. I pewnie myślisz, że podam Ci teraz jakąś aplikację ze sklepu Play, jakąś aplikację z Apple Store'a. Najlepsza aplikacja już jest na twoim telefonie. Jest nią tryb samolotowy. Gdy kładziesz się spać, po prostu go włączaj i nie wyłączaj do momentu, kiedy naprawdę będziesz chciał użyć swojego telefonu. Ja w tym momencie mam na telefonie włączony tryb samolotowy, bo mogę przecież nagrywać i nie mieć w nim internetu. Wstałem rano, poszedłem pod zimny prysznic, wróciłem tu, zapisałem sobie wdzięczność, afirmację, pomedytowałem, a teraz siedzę i nagrywam i do tego momentu nie oddałem swojej uwagi żadnej aplikacji, która tak bardzo pragnie naszej uwagi. Musisz zrozumieć, że twój telefon to nie narzędzie, to rozpraszacz. I ludziom, którzy projektują te wszystkie algorytmy, te wszystkie aplikacje, te wszystkie gry, nie zależy wcale na tym, żebyśmy osiągnęli swoje cele. Nie zależy wcale na tym, żebyśmy mieli wymarzoną przyszłość. Im zależy tylko na naszym straconym czasie i zależy im tylko na tym, jak oni mogą go wykorzystać, żeby zarobić więcej kasy. Mając to na uwadze, zrozum, że TikTok, Instagram, Discord, YouTube, wszystkie te aplikacje chcą tylko twojej uwagi. I wszystkie te aplikacje chcą tylko rozproszyć cię przed osiągnięciem większego celu. Więc przez tą całą przerwę świąteczną, a później też po niej, podejmuj decyzję bardziej świadomie. Podejmuj decyzję w taki sposób, tak jak już mówiłem, które byłyby najlepsze dla twojej wersji za 50 lat. I kolejną mega ważną rzeczą, jeśli chodzi o produktywność, której tak naprawdę dowiedziałem się mega niedawno i za każdym razem popełniałem ten błąd, będzie wyznaczenie sobie czasu, do którego będziesz pracował, trenował czy czytał, a następnie zaplanowanie sobie czasu na odpoczynek. Odpoczynek jest tak ważny, że nagram o nim cały kolejny film, być może masz go już tutaj, ale wiem o tym, że jeszcze 2-3 miesiące temu potrafiłem całe dnie siedzieć, montować, nagrywać, skryptować i nie zwracać uwagi na to, żeby jakkolwiek odpocząć. Jak się to skończyło? Jakiś miesiąc temu było mi naprawdę ciężko robić którąkolwiek z tych czynności. Byłem tak wykończony tą ciągłą pracą, tym ciągłym byciem produktywnym, że po prostu mój mózg i mój organizm odmawiał współpracy. On chciał odpocząć, ale odpocząć w dobry sposób, nie pograć sobie w gry czy posiedzieć na TikToku. Pójść na spacer, pomedytować, pojeździć na rowerze, zrobić coś innego, Wiele osób w ogóle pomija tą część. Myśli, że gdy przychodzi ta pierwsza motywacja, że gdy pierwszy tydzień, 2 tygodnie, miesiąc są w stanie być w 100% produktywnym od rana do nocy, to to się nigdy nie skończy. Ale prawda jest taka, że jesteśmy tylko ludźmi. Potrzebujemy być zdrowi, potrzebujemy zadbać o swoje zdrowie psychiczne i dobry odpoczynek właśnie to nam zapewni. Więc wyznacz sobie taką godzinę, do której będziesz pracował, żeby następnego dnia być w pełni sił i wykonać dane czynności na takim samym poziomie. Bo możesz iść drogą numer 1, czyli być w 100% produktywny danego dnia, rozwalać tylko zadanie za zadaniem i skończyć ostatnie zadanie dosłownie 15 minut przed tym, jak położysz się spać, wstać rano i nie mieć praktycznie na nic motywacji. Albo możesz wyznaczyć sobie tą godzinę, do której codziennie będziesz pracował, do której codziennie będziesz grindował i po niej po prostu dasz sobie odpocząć. Po niej po prostu wyłączysz swój mózg i zrobisz coś dla siebie. I uwierz mi, że dzięki temu będziesz w stanie być produktywny codziennie, a dzięki temu zrobisz dużo więcej tą przerwę świąteczną. I tak jak włączenie trybu samolotowego, czy zostawienie swojego telefonu w łazience, albo po prostu daleko od siebie, pomoże Ci osiągnąć Twoje cele. Tak samo najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, żeby osiągnąć je jeszcze szybciej, jest pozbycie się przeszkód, jakie są na Twojej drodze. I być może taką przeszkodą jest właśnie produktywność, jest właśnie brak większej chęci albo jakieś uzależnienia. I jeśli tak jest, to zadbaj o to, żeby sobie z tym poradzić. Na moim kanale jest już masa filmów odnośnie tych tematów, ale jeśli już je oglądałeś i po prostu stwierdzisz, że nie jesteś w stanie sobie z tym poradzić, to kliknij teraz pierwszy link w opisie i zapisz się na rozmowę 1 na 1 ze mną, na której będę w stanie dowiedzieć się więcej o Twoim problemie i będę w stanie być może zaproponować Ci mój nowy program, w którym pomagam ludziom właśnie być bardziej produktywnym czy wyjść z uzależnień. Jeśli to Twój problem, to nie czekaj, tylko zapisz się już teraz, ponieważ pomogę Ci zdominować te święta. I bądź najlepszą wersją samego siebie.